Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w środę, wyjątkową środę, bo to dzisiaj 6 sierpnia. I dzisiaj w tym dniu obchodzimy święto Przemienienia Pańskiego. Moi drodzy, to wydarzenie, kiedy Chrystus się przemienił na oczach swoich wybranych apostołów, zostało opisane we wszystkich Ewangeliach. Jest to bardzo ważne wydarzenie w życiu Jezusa i w życiu tych uczniów. Ależ dzisiaj Kościół wybiera akurat Ewangelię Marka, 9 rozdział, od 2 do 10 wersetu jest ta historia zapisana. No i co tam się dzieje? Otóż Jezus wybiera trzech spośród 12, Piotra, Jakuba i Jana, i tych trzech wybranych apostołów zabiera ze sobą na górę Tabor. Wchodzą na tę górę, cały dzień praktycznie im to zajmuje i tam na szczycie zaczyna się modlić na ich oczach. A w czasie tej modlitwy dzieją się cuda. Otóż pojawia się obok Jezusa Eliasz i Mojżesz i Jezus rozmawia z nimi. To jest też podkreślenie tej tajemnicy świętych obcowania, że nie tylko nasza modlitwa to jest kontakt z Bogiem, ale nasza modlitwa może być rozmową z tymi, którzy już są u Niego, którzy są zbawieni, tak jak tutaj mamy pokazanego Eliasza i Mojżesza. I Jezus się modli. Trwa na modlitwie, która polega na rozmawianiu ze świętymi. Dyskusja z Mojżeszem, z Eliaszem. I w czasie tego spotkania ze zbawionymi, z prorokiem, z prawodawcą, Jezus zostaje przemieniony fizycznie. Jego postać zaczęła jaśnieć. To światło biło z wielką mocą od Jezusa. Jego oblicze stało się lśniąco białe, jaśniejące, a uczniowie Jego, apostołowie, Piotr, Jan i Jakub, patrzą, co się dzieje, patrzą na Jezusa w chwale, na Jezusa, który na ten moment jakby wrócił do nieba i czuł się jak ryba w wodzie. I spotkał Mojżesza, Eliasza i dyskutowali razem, mówili o tym, co dalej Jezus ma czynić na ziemi.
I całe to przemienienie, całe to objawienie boskości Jezusa wywarło niesamowite wrażenie na tych apostołów. Także oni nie wiedzieli do końca, gdzie oni są. I kiedy jeden z nich się odezwał, Piotr, no to zupełnie od czapy coś zaproponował. Mówi: Panie Jezu, dobrze, że tu jesteśmy. Wybudujemy trzy namioty. No dobrze, że tutaj jesteśmy z Tobą, to się na coś przydamy. Zaraz pójdziemy po kije i zrobimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, a kolejny dla Eliasza. I Biblia właśnie dodaje, że tacy byli przestraszeni, tacy byli poruszeni, że nawet nie wiedzieli, co mówią. Namioty będą budowali dla Eliasza i Mojżesza, którzy się w swoim duchu objawili. Tak więc, moi drodzy, Jezus pokazał tym apostołom to spotkanie swoje, tę modlitwę, ten moment swojego przemienienia, objawił im swoje bóstwo tam na górze Tabor, aby umocnić ich w wierze, aby im pokazać, że ja jestem Synem Bożym, tak, ja jestem Mesjaszem, jestem Bogiem. We mnie jest bóstwo i człowieczeństwo razem. I na tej górze, tam jak się wspinali, apostołowie nie wiedzieli, co ich spotka, ale kiedy doświadczyli tego cudu, tej rzeczywistości, tej prawdy, wracali z tej góry umocnieni. I moi kochani, Bóg zaprasza każdego z nas od czasu do czasu na taką górę Tabor, aby coś pokazać, co ma umocnić wiarę. Od czasu do czasu wchodzimy na Tabor z łaski Bożej. Doświadczamy miłości, jakiejś łaski. Po co? Po to, aby nas to umocniło. Bo tak naprawdę życie to nie jest trwanie na szczycie non-stop. Jest to trwanie bardziej w dolinie, w codzienności, ale na szczyt od czasu do czasu się wchodzi, a z Bogiem bardzo często. I tam na tych szczytach Bóg nas umacnia. I moi drodzy, ja podzielę się takim świadectwem, że wczoraj też Pan mnie zaprowadził na pewną górę, górę przemienienia, górę Tabor. W moim przypadku taką górą jest konkretna góra w Krościenku nad Dunajcem, nazywa się Kopia Górka. Jest tam centrum oazy, centrum ruchu Światło Życie.
Jestem aktualnie z młodzieżą na rekolekcjach i w ramach poobiedniej przerwy podjechałem z tych rekolekcji do Krościenka, by wejść na Sokolicę. No, jest to niewielka góra, więc akurat to zajęło mi mało czasu. I schodząc z Sokolicy mówię, dobrze, idę teraz w następne miejsce. Odwiedzę Kopią Górkę. Miejsce, gdzie spędziłem swoją młodość, miejsce, w którym byłem może 40, może 50 razy w życiu, z którym wiążę wiele duchowych obdarowań, wiele momentów, szczególnie na rekolekcjach oazowych, które mnie ukształtowały. I pojechałem właśnie w to miejsce, do centrum oazy, które ksiądz Franciszek Blachnicki zakupił wiele lat temu. I tam w tym centrum, moi kochani, sam doświadczyłem taboru, doświadczyłem przemienienia. Po pierwsze, kiedy podjechałem blisko, zobaczyłem, jak to miejsce się strasznie zmieniło. Nie było mnie tam kilka lat. Zobaczyłem nowe budynki, zobaczyłem potężny plac zabaw, około 20 dzieci radośnie bawiących się. Zobaczyłem pewną ścieżkę, później nią przeszedłem, to jest ścieżka nowego człowieka, z podstawowymi prawdami wiary wypisanymi na tablicach i przedstawionymi w pewnych takich wizualizacjach. Niesamowite doświadczenie. Moi drodzy, czysta Ewangelia, czysty kerygmat, podstawy, fundamenty wiary. Odwiedziłem kaplicę Chrystusa Sługi. Tam padłem na kolana. Tam spotkałem starych znajomych. Na Kopiej Górce przeżyłem tabor. Przeżyłem spotkanie z Panem, który pokazał mi na nowo te doświadczenia, w których uczestniczyłem, które zostały mi dane przed laty. Moi drodzy, to był faktycznie tabor. Zatrzymałem się w tej ciszy, w tej pięknej przestrzeni, wielkie powierzchnie tych budynków, ruch Światło Życie ma tam bardzo dużo, a w każdym się dzieje dobro. W każdym są jakieś rekolekcje, jakieś grupy, młodzież, rodziny. No, niesamowite doświadczenie, moi kochani. I kiedy byłem na Kopiej Górce, Pan mi na nowo poprzypominał pewne momenty przełomowe w moim życiu. Ja tam właśnie w kaplicy Chrystusa Sługi po raz pierwszy zacząłem prawdziwie uwielbiać Boga. Tam się nauczyłem uwielbienia.
Była taka animatorka, Basia Bożek. To w nią wpatrzony i wsłuchany zacząłem podnosić ręce na modlitwie, bo tak mnie nauczyła. I tak mi zostało do dzisiaj. Kiedy się modlę, to automatycznie ręce wznoszą mi się ku niebu. Tam doświadczyłem pierwszych darów charyzmatycznych. Tam Bóg mi dał dar języków, dar tłumaczenia proroctw. Tam przeżywałem przełomowe momenty w moim życiu jako Boży wojownik. Miałem bardzo mocne rozmowy, które kosztowały mnie wiele. Tam Pan mi dał męstwo. Tam na Kopią Górkę przyjeżdżałem w czasie urlopu, aby pracować, aby układać kamienie, aby, pamiętam, organizować drogę krzyżową i pracować fizycznie. I wczoraj właśnie schodząc z Sokolicy nawiedziłem tą Kopią Górkę i muszę powiedzieć, kochani, że to jest dla mnie powrót do korzeni. I zobaczyłem w ogóle, jak ten charyzmat ruchu Światło Życie, jak ten dar, który otrzymał ksiądz Blachnicki dla Kościoła, jest ciągle aktualny. Te przesłania o nowym człowieku, o tym, żeby narodzić się na nowo, o tym, żeby zedrzeć z siebie starego człowieka, o namiocie spotkania, o dialogu małżeńskim, o wychowaniu, o formowaniu człowieka przez liturgię. Wszystko z wielką świeżością, w sposób bardzo taki autentyczny przemówiło do mnie. Naprawdę to jest miejsce Boże. I Bóg przez tysiące lat działa zawsze z tą samą mocą. A tutaj w przesłaniu oazy kerygmatu, który głosi, nic się nie zmieniło. To było aktualne 50 lat temu i jest teraz, ponieważ jest to zaczerpnięte z samej Biblii, a ona zawsze jest aktualna, zawsze jest świeża, zawsze ma moc. Niesamowity mój był tabor wczoraj. No i to, co wspomniałem, kiedy podjechałem pod ośrodek, zobaczyłem na bramie jeden napis. Witaj u siebie. Wzruszyłem się, kiedy przeczytałem ten baner. Witaj u siebie. I tak się poczułem. Na Kopiej Górce, na górze mojego przemienienia, na moim taborze, na nowo poczułem się jak u siebie. Jestem bardzo wdzięczny Bogu, że mnie tam poprowadził i Ciebie też niech prowadzi po różnych taborach, aby umacniać Twoją wiarę. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Do jutra na prostych słowach. Z Bogiem!